Witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy mówić sobie o akcencie. Postaram się ten mówić, powie- <laughs> postaram się powiedzieć ten, nie. Postaram się przedstawić Wam dzisiejszą zasadę, czyli to, co przygotowałem odnośnie akcentu, na jednym wdechu. Mam nadzieję, <laughs> już miałem super start. Tak czy inaczej, dzisiaj będziemy mówić o akcencie. Zatem rozpocznijmy. To, co widzicie na, na screenie, po lewej stronie mamy jakieś tam zdania, czyli na przykład do you like pizza, tak? No i tak właśnie nas uczą, czyli tak uczą nas w szkole, tak można mówić oczywiście, jak najbardziej, ale możemy to powiedzieć w sposób inaczej, a inaczej po to, żeby móc zrozumieć native'a, czyli móc zrozumieć, nie wiem, z filmów, z życia codziennego i tarara. No więc ym, dzisiaj będzie krótko, czyli krótki, szybki patent na to, żeby więcej rozumieć. A dlaczego więcej rozumieć? Moim zdaniem, jeżeli więcej rozumiemy, to też jesteśmy chętniej do, chętniej podchodzimy po prostu do nauki. Jeżeli mniej rozumiemy, to się zniechęcamy i się wycofujemy, nie chcemy się uczyć. To jest chyba oczywiste. A ta zasada jest prosta, więc myślę, że mm, dobry <clears throat> kick na to, żeby, żeby mm, uczyć się dalej ze mną. Zatem, jeżeli mamy na przykład zdanie do you like pizza, no to wiadomo, że powiemy do you like, ale my chcemy mówić trochę jak native, a przynajmniej rozumieć, jak native mówi, dlatego powiemy do you. Mówimy albo do you, albo mówimy dzia, jak chcecie. Zaraz wam to pokażę. Jeżeli mamy do you know where the station is, tak brzmi to ładnie, ale możemy powiedzieć do you know. Czyli do you know where the station is? Czyli czy wiesz, gdzie jest jakaś tam stacja, powiedzmy. <clears throat> Jeżeli mamy do you know what, to możemy też powiedzieć do you know what? Do you know what? Czyli zastosujemy dzia, albo możemy również zastosować do you know, czyli powiemy do you know what? Czyli no wiesz, czyli czy wiesz co? Wiesz co? Powiem ci na przykład o tym i o tym, czy coś takiego. No i oczywiście tutaj mamy do you like skiing, czyli możemy też powiedzieć jako do you like, do you like skiing, or do you like? E, które jest lepsze? Oba są wykorzystywane, więc jakby tutaj nie, nie, nie trzeba o to pytać. Najlepiej korzystać z dwóch od czasu do czasu, tym czy tym, albo skupić się po prostu na jednym. To jest wszystko. Natomiast jeszcze warto wspomnieć o tym, ponieważ tutaj mamy do czynienia, jak już każdy z pewnością zauważył, z Present Simple, czyli to jest ten pierwszy taki zwyczajowy czas, czyli wszystkie rzeczy, które dzieją się w zwyczaju.
Jeśli chodzi o does, tutaj to nie występuje. Może wystąpić, <clears throat> ale i tak będzie troszkę inaczej brzmiało, nie zobaczymy wielkiej różnicy. Po prostu będzie takie des. Nie wiem, czy das, czy des takie, czy des, takie połączenie A, Y, E. To się nazywa tak zwane schwa. Ja o schwa mówiłem w odcinku czwartym, więc jeżeli ktoś chce, może sobie zerknąć. Natomiast jakby wielkiej tutaj różnicy nie ma, ten dźwięk schwa na pewno w innych formach również się pojawia i ma dosyć wielkie znaczenie. Natomiast tutaj nie, po prostu nie. Więc to jest koniec. Na czym mamy się skupić dzisiaj? Na tym, żeby mówić albo do you, albo d'ya. Wszystkie te, które mają właśnie tego operatora, zawsze będziemy mówić jako do you know what, do you like swimming, uh, swimming czy skiing, uh, do you know where the station is and do you like pizza. Aha, no i oczywiście bo ostatnia rzecz, no bo też ktoś może o to zapytać. Um, mamy oczywiście te słówka pytające, takie jak what, who, um, nie wiem, why, when i tak dalej. Um, oczywiście to też występuje, więc jeżeli będziemy na przykład mieli e, co wiesz na ten temat, czyli powiemy what do you know, what do you know about this topic na przykład. No i wtedy będzie what do you know about this topic. Pozwolicie, że sobie tu napiszę, czyli powiemy what do you know, what do you know about this topic. No i też ktoś może powiedzieć, że no, bo ja nie rozumiem, bo oni szybko mówią. No to zobaczcie. What do you know about this topic? What do you know about this topic? Tak to ma działać. Więc do słówek pytających również to mm, dokoptowujemy. Gdyby oczywiście ktoś się nie zgadzał, no albo miałby wątpliwości, no to można sobie wejść właśnie na tę stronę, które, które tutaj widzicie. Właśnie wpisałem tutaj do you know na próbę, żeby sprawdzić. Zaraz wam puszczę. Jeżeli usłyszycie to, to super, cieszę się, bo dotarliśmy do źródła. Natomiast jeżeli ktoś by nie słyszał i chciałby sobie osobiście to sprawdzić, no to wiadomo, można sobie skoczyć na tę stronę, ona nazywa się Play Phrase Me. Już kilka razy o niej mówiłem. No to puśćmy ten kawałek. Ops. O, jeszcze raz. <laughs> Tutaj oczywiście, jeżeli się zatnie, możemy sobie odświeżyć i jeszcze raz, więc wrócimy i już puszczam.
There you are! Do you know where they put it?
Tak, tutaj ewidentnie mówi do you know, e, więc wszystko się zgadza. No i co? Wszystko. E, króciutki filmik. E, mam nadzieję, że wykorzystacie to i będziecie w ten sposób mówić. A tymczasem bardzo dziękuję i trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej! A, mhm, na jednym wdechu. <coughs> Loser.